Elo, elo, H20, siemandero, ludziska, jestem Cichy Wuj, ze mną jest... PSP Magister, teraz powiedz, że jesteś.
Co?
PSP Magister jest z nami i witamy was, znaczy ja witam, on pewnie nie będzie chciał tego zrobić. W kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry, powiedz cześć.
Do widzenia.
No, więc ten dzisiejszy odcinek to jest Akademia Łobuziaków PS... Nie, to była Akademia Łobuziaków?
Akademia Psoty.
A, Akademia Psotników PSP Magistra i będziemy psocić dzisiaj w domku Coversa. Zrobimy pułapeczkę, taką małą, wiesz.
Błąd numer 1. Nagrywasz, jak układasz komuś pułapkę, publikujesz na YouTubie. Brawo.
O matko, no przecież to ten, to nawet nie wysadzi mu mieszkanka, to jest spoko żul.
Tak bardzo, nie? No.
Tylko tak wiesz, tylko tak wiesz, tak lekutko go, wiesz, nie?
Jakby to tutaj...
Ale to robimy taką, wiesz, to mamy teraz tak, pomysł, albo robimy bombę w kiblu, albo gdzie indziej, to jak?
Problem w tym, że on z kibla nie korzysta.
No ale zaraz, robimy odcinek, to i tak zaraz powiedzą, cichy wuj z magistrem podłożyli ci bombę w kiblu.
<laughs> Wiem, co można zrobić.
No co?
<laughs>
Złowieszczy śmiech, <laughs> wróży coś.
Ty masz drzewo?
Mam drzewo, 57 sztuk.
Pożyczę od Coversa, żeby mu z niego pułapkę zrobić.
<laughs> Robimy pułapkę z jego własnego drewna. Dobra, genialne. Więc...
Daj to drzewo. I nie pierdziel.
Dobra. Dobra, spoko, spoko. Ale też chcę się jakoś przydać, też chcę robić pułapkę. Czy tylko ty pokazujesz, jak być takim łobuziakiem?
Chcesz coś?
Jak masz mi spuścić w pierdol, to nie.
Weź to.
Oko pająka.
I rzuć na mnie okiem, jak wyglądam.
Oszałamiająco.
Dzięki.
To uwaga, skoro już teraz przeszliśmy w takie suche klimaty, to ja opowiem żarcik. Tak wiesz, dla podniesienia.
Psikusem, żartem na dzisiaj będzie taki żart, że żartu nie będzie. Brawo.
To był żart PSP Magistra, ja opowiem swój. Mówi cygańskie dziecko do swojej mamy. Mamo, kubkę! Daj, to ci pokroję. Teraz się śmiej.
Ja mam lepszy kawał.
No.
Ale taki chłopie.
No to dawaj, dawaj.
<laughs> Ale taki człowieku.
Można tu też w sumie dać w progu płytkę naciskową z drewna.
<laughs> Ja nic nie mam.
Aha, piecyckie? A, że piecycek będzie aktywować mechanizm?
Nie.
Nie w ogóle.
Skąd?
W ogóle. No to uwaga, magister, że ja to kameruję. Ja jestem kamerą, a ty no to tłumacz młodym łobuziakom, jak być takim nicponiem.
No, to było bardzo dobrze powiedziane.
No.
Tak, wszystko jest jasne.
Tak ma być.
Kurwa, w ogóle po co ja to wciskam? Ile trwa niewidzialność?
5.
5 minut? Kurde.
Nie, 5.
<laughs> Godzin. <laughs>
5.
No dobra, niewidzialność trwa 5. Więc to jaki model pułapki robimy?
Ja nie robię pułapki, ja robię psikus.
Psikus. I czekaj, to jest trap.
Ale żeby to było bardziej w moim stylu, to gdzieś będzie jeszcze dynamit.
No to możemy dać...
Włóż coś do przepalania. Na przykład cały stack.
No to czekaj chwilkę. Stack kobla, nie mam tego. No to wrzucę jakąś deskę, Boże. I hopper to zbierze, tak? Genialny. No przepal się, przepal się! Dasz radę!
I wszystko, co mu się przepala, będzie mu znikać.
<laughs> No.
A potem taki PSP przyjdzie w nocy i mu podpierdoli wszystko. Gdzie nie ma tego.
Tak. Jak to nie ma?
A Jezu, jak głupi.
Ale patrz, możemy robić teraz bardziej zaawansowany model, bo ja myślałem, że to jest trap chest i teraz pójdzie gdzieś dynamit, wiesz, i mu wybuchnie kibel. No to dalej, dalej.
Uczysz się.
No to dalej, ja mam kabel, mam piasek, dalej, robimy bombę.
Zrób mi z tego dynamit.
Już. No to widzisz, i to będzie takie ten. Przychodzi sobie taki wazon covers, tylko jeden, nie będziemy szarżować.
<laughs>
<laughs> Ja mówię, to nie grief, tylko żart. A poza tym kiedyś Florian powiedział, że wiesz, możemy komuś uszkodzić dom, ale nie niszczyć, wiesz, tak jak...
Ja tego nie uznaję jako niszczenie.
Nie, nie.
Ja to robię tuning.
Tak, my tu tuningujemy mieszkanie, a poza tym kibelek zbudowałem ja, więc... Po części ten... To taki prymitywny system, że po prostu zwyczajnie kabelek i myk, później mu wybucha klozet, czy ten?
Masz jakiś repeater? Ja w ogóle ze sobą prochu nie wziąłem ani nic.
No to spoko, zrobię repeater. Ej, to wiesz co? To teraz taki suchar. Jak wybuchnie mu ten kibel, to ktoś będzie mógł krzyknąć szambo wybiło.
Ja się nie odzywam. Gdzieś ty kurwa jest w ogóle?
<laughs> Robię repeater. Proszę.
A po co mi to?
No chciałeś repeater, tak?
Chciałem?
No.
A chciałem! Chciałem! A po co?
Chciałeś. No po to, żeby wzmocnić sygnał.
Aha, no przecież.
Podstawy redstone'a.
Wszystko byłoby dobrze, tylko nie mamy trap chesta.
Wiesz co, ja mam w swoim domku trap chest, więc...
Zi, ja zrobię. I patyka.
A! Masz kijek.
Nie chcę.
No i to jest właśnie tak, robimy pułapki z PSP Magistrem, chcę patyka, a jednak nie rozmyśliłem się, mam swój. Mój patyk będzie lepszy od twojego.
Kurde, kapnął się.
<laughs> Fill my black hole. Wow, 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 wow.
Wow. Bez jaj.
Co?
O ty kurwa.
No połóż przy trapczeście ten repeater.
Miał przez ścianę przechodzić.
No ale przewodzi przez prąd, przez ścianę tylko ten, nie repeater, tylko to drugie.
Kurwa, teraz mi to mówisz.
No myślałem, że wiesz, jak dasz mi kijek, to go zrobię.
Chłopie, ty się ucz ode mnie, bo
No ale umiem, znaczy nie pamiętam, jak się nazywa to urządzenie, ale wiem, jak to zrobić, bo już to wiesz.
to jest komparator.
Tak, komparator. I przez komparator przewodzi prąd przez ścianę, bodajże.
Ale mnie to nie interesuje, bo jak ja chcę, żeby przez to robiło, to ma przez to robić. No.
Magister wymyśla własną fizykę Minecrafta.
A co, nie słyszałeś o niej?
I nie, czy ja bym to negował? Wiesz, ja tak naprawdę chodzę niewidzialny tylko po to, żebyś mnie czasem nie pyrgnął kontrolnie.
No widzisz.
Takie, wiesz, zabezpieczenie na wszelki wypadek. W ogóle ile ja mam żyć?
O ty jebańcu. Idź po tego komparatora.
8 żyć. No to daj mi kijek, to go zrobię.
Nie.
No daj mi ten pierdolony patyk.
Masz siekierę, przyda ci się.
No kurwa, co mam iść z siekierą i wykopać patyk, no brawo.
Tam jest las.
Wiesz co?
Jeszcze mu obuduję, żeby ta pułapka wyglądała jak...
Tu nie ma nawet drzew, tam coś jest. Wiesz co, to wiesz, żeby być jeszcze bardziej chamskim, to wezmę sobie blok drewna z twojego domu. Jesteśmy łobuziakami, tak?
O ty kurwa.
<laughs> Właśnie jesteś pozbawiony jednego bloku, jak się z tym czujesz?
Jak się komparator.
Potrzebujemy drewna, bo nie mogę zrobić trzech tych.
Chyba wiem, gdzie znajdę trochę tego.
Zabierzesz komuś komparator? Ale my jesteśmy łobuziaki.
Nie powiedziałem, że komparator zabiorę, ja zabiorę co innego.
Wiesz co, w sumie można było rozmontować dom coversa i z tego zrobić patyk, ale już nie będę ten pogrążać.
Kurde.
W ogóle gdzie ty uciekasz, ziomeczku? Ja już mam tutaj wszystko.
I no to my mu może zrobimy taki deal. Dam mu nitkę, wezmę od niego trzy...
Jak się robiło komparator, bo chyba jednak mi nie wyszło.
<laughs> Masz kwarc?
Właśnie, kwarc. Mam kwarc, ale w moim domu.
Wezmę od Madzia.
To pożycz od Madzia, ja tu na ciebie poczekam.
Dam mu za to motykę masz.
Ale wiesz, że byłoby prościej położyć repeater tuż przy skrzynce i on by wzmocnił sygnał i kabelkiem by się dalej pociągnęło do dynamitu pod kiblem?
Chłopie, ty się nie odzywaj, ty tu nie masz słowa do gadania, ja tu jestem od takiego.
Ale...
Jak ja powiem, że jebnie, to jebnie i ma jebnąć.
Dojebnie, ale póki co to... <laughs> Dobra, dobra, dobra.
I tak bana za to ja dostanę.
Bo wiesz, tak. No tak, ja filmuję, magister robi, magister dostaje bana, ja się śmieję. Taki jest plan.
Dawaj pochodnie albo redstone.
Prze.
A, w nogę wsadziłem coś.
W drukarkę.
Ty znowu. Masz to oko, nie chcę tego oka, wsadź sobie.
Ja sobie zakąszę oko bardzo chętnie.
No, <laughs> czysty kamień potrzebujesz.
Co potrzebujesz?
Czysty kamień.
No mam czysty kamień. Ja mam wszystko. Odcinek sponsorowany przez Cichego Wuja.
Tak?
W ogóle No brawo, przepalasz i wszystko <laughs> spada do trapchesta.
Cicho.
Nie, że coś, wiesz, tutaj insynuował, ale nasza organizacja nie należy do, wiesz, takich najbardziej...
No, gówno prawda, nic nie przesyła energii.
No bo musi... Jak to nie przesyła energii? Musi przesyłać energię, jak to nie... A zmieniłeś tryb?
Ale to mi nie o to chodzi, chłopie. To otwierając skrzynkę powinien sygnał być wysłany, nie?
Ale musisz, wiesz co, chyba jak wyjmiesz ze skrzynki, czekaj.
<laughs> Ty zostaw tu te rzeczy, chłopie. Gdzie jest mój repeater?
Ty go masz.
Nie mam go.
To nowy mam robić?
No.
Boże, ty co to za profesjonalizm? Co to za profesjonalizm? Mi już się kończy Clearstone, tak bym pragnął podkreślić.
A co mnie to interesuje?
Ty się ciesz, że jako tako... Ej, patrz, wyrzuciłem dwa repeatery. Zduplowałem.
Tego nie ma.
Co?
Dawaj je.
No rzuciłem ci, masz je.
A ty rzeczywiście, ale beka.
Wiesz co, fajnie wyglądasz w tym kasku.
Dzięki.
Chwila, moment, a gdzie jest w ogóle moja zbroja?
No i teraz to mamy sygnał.
No.
Teraz ty potrzebujesz kierkę.
Prze?
Nie przed, tylko się.
Ja.
Kierkę.
No dobra, dobra, ale...
Kurwa, tu trawa rośnie.
<laughs> Trafa w kiblu. <laughs>
Co to jest? Patrz, trzeba zarazem komnatę tajemnic.
Komnata tajemnic pod kiblem coversa?
No.
Pff. A wiesz co, mi się wydaje, że to po prostu szambo jest. Au.
Cholera. Mamy taki pewien plan.
Magazyn z magazyn.
Masz redstone'a?
Mam redstone'a, ja bym nie miał.
To dawaj.
Proszę.
I to sobie weź.
O, to jest zapłata, tak?
Nie.
<clears throat>
Tyle będziesz miał mi zwrócić potem.
A dynamit? Gdzie jest dynamit?
Dynamit dostaniesz na samym końcu.
Ja teraz potrzebuję.
Dobra, ale jak to wybuchnie, to...
O kurwa, <laughs> wróciłem.
Matko, co to jest samobójstwo? Daję ci dynamit.
Czemu?
Nie wiem, tak jakoś się zacząłem bać.
Cyka się.
Ja się trochę cykam, jak żeś teraz go położył.
Ma się czego bać. Ja się umiem obchodzić z dynamitem.
No, powiem tak. Wyleciało pół spawna w powietrze.
Ja nie miałem z tym nic wspólnego. Ja w to nie wdepłem, ja tylko podłożyłem.
No to tak samo będzie z kiblem.
Wcale nie. Czekaj, bo ja te kable krzywo tu prowadzę.
Be my
Chyba mu drzwi się zepsuły. Ja nie wiem, co się stało.
Ja to naprawię. Jestem dobry w naprawianiu przecież.
Musisz tu wejść po drzwi teraz.
No to naprawię jeszcze raz. Poproszę drzwi.
No idź po te drzwi, tu na dole leży jeszcze.
A.
Nogę wsadziłem w kabel jakiś.
Tylko żeby cię prąd nie poraził, uważaj, uważaj.
Wychodząc.
BHP przede wszystkim.
PHP?
BHP.
Co cię swędzi?
Wiesz co, tylko że nie będziesz mógł sobie swobodnie tędy przejść, to położymy drzwi później. <clears throat> W dzisiejszym odcinku jestem invisible.
Internet mi pada. Internet mi padł.
Co ci, znowu ci padł internet? To ja dokończę tą pułapkę, ja dokończę.
A nie. To laga mam. Miałem laga. Tiki taka i kasztanka.
Masz redstone?
Teraz pójdzie tu, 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 okej, pójdzie tu. Kurde.
Mhm. No to ciągnij kabla. Ciągnij druta. <laughs> Ops, magistrowie chyba poszły znowu internety. No to uwaga ludzie, teraz dowodzenie w Akademii Łobuziaków przejmuję ja. Znaczy nie, jeszcze rzucę tylko okiem, czy to na bank... To nie, to jemu wywaliło internety. Więc to nie wiem, nie wiem. Prawdopodobnie będzie teraz cięcie. A jak już mu wróci internet, to dokończymy pułapeczkę. <clears throat> No co za wazon z niego, no. Ej, zaraz, zaraz, nie słyszę, mogę go wyzywać. No odbierz, Kornel. <laughs> Ale jestem zły. Matko.
<clears throat> Kurde, znowu klawiatura mi przeszła. Dobra.
Mój dynamit!
Widzisz, człowieku, negacji by nie było i ten, dupa by blada była, nie pułapka.
No ja wiem.
A to wiesz, i od razu nawet, ale widzisz, jak bez słów się porozumieliśmy? Ja już widzę, że tak stoisz, to wiedziałem, że potrzebujesz pochodni. I co teraz to trzeba...
Tu idzie tak, tu idzie tak.
No to teraz trzeba to ładnie tylko zatenteżyć i gitara gra.
Pokazać, jak to działa?
Nie, nie, nie. Covers sam się przekona na własnej skórze.
Jeśli ja pokażę, jak to mniej więcej ma działać.
No to znaczy taka symulacja, tak?
Nie. <laughs> Myślałem, że się aktywuje.
<laughs> A czemu się nie aktywowało?
Ty, czekaj, sprawdź tam.
No bo w skrzynce jest stone.
To może ma nie być?
Właśnie on musi wyjąć z tej skrzynki, wiesz? Czekaj, wyjmij dynamit, bo wypierdoli. Musimy to sprawdzić. Zdjąłeś ładunek? Weź to rozbrój.
Czekaj, bo nie wiem, czy to działa, czy to...
A, fuck! Cholera! No właśnie, żeś mu kibel wysadził.
<laughs>
<laughs> Wiesz co? Chyba żeśmy i tak mu napsocili. Co ty o tym sądzisz? Wiesz co? Zróbmy tabliczkę z napisem szambo wybiło. <laughs> Bo wiesz co? I tak już bym kończył odcinek. To chociaż tak to skończymy. Weź to wylej wodę, ja zrobię tabliczkę. Szambo wybiło. Nic na to nie poradzimy. Tak, tak. I właśnie, jeżeli chcecie być takimi łobuziakami jak my, no to widzieliście filmik instruktażowy, jak można komuś zrobić, wybić szambo. Znaczy, Covers to powinien nam podziękować za to, bo nie wiem.
I tak ja bana dostanę, zobaczysz. Co, chyba się nie kapnie, nie?
Nie no, nie zauważy. Szambo wybiło, to nie nasza wina, my tylko przechodziliśmy obok. Dobra, to czekaj, ja robię tabliczkę i podpiszemy ją, pożegnamy się ładnie, wiesz, pomachamy łapkami i w ogóle...
Podpisz się, że to był twój pomysł.
Tak, pomysł to był tak, to był pomysł cichego wuja. On i tak logblokiem sprawdzi. A, fuck, no nie! Nie, no walą mnie miecze z Fire Aspect, co za...
No nie, nie zabijaj mnie!
Okej.
To i mnie znowu zabił. No to dobra, kochani, tak kończymy kolejny odcinek z kwadratowej masakry. Zginąłem, znaczy zanim jeszcze ten próbowaliśmy coś nakreślić, też mnie zabił. Magistrze, powiedz coś na pożegnanie.
Chcesz jeszcze?
Nie, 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 wystarczy, wystarczy.
No, to tyle ode mnie.
No to na razie, cześć!
I like some some cake, some cake, cake, I like some cake, some cake, cake, some cake, some cake, cake, I like some cake, some cake, cake, I like some.